Dzień dobry, dzień dobry. W ten y, początek prawie że upalnego dnia, bo jeszcze upalny nie jest, ale będzie. Cześć Waniusia. E, wyszłyśmy z Łucją. Pumbuś wyszedł już, wiesz, poszedł pobiegać troszkę. A my idziemy sprawdzić z miską, co dobrego nam ogród przyniósł. To dobrze, że zrobiłaś, Usiu. I teraz zaczynam od śliwek. Sprawdzę, które już się nadają do oberwania. Oczywiście o, od razu odpadają. Te, co trzeba, odpadają od razu. Skarbie, pozrywać może nie, ja ci będę dawać do rączki, a ty wkładaj, bo ja muszę dotykać, które już są dobre, dobra? A ty wkładaj do koszyczka. O, tu mamy piękne, te nie jeszcze. Te się jeszcze wszystkie twardo trzymają, ale jest ich tu.
Mama, mamo, rosną tu?
Jest ich tu. Proszę. One rosną tu, na tym drzewie, tak. Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie w totalnym bałaganie. I słuchajcie, jest sobota, powstawaliśmy wszyscy. Łucja sobie gra na tablecie w swoją grę, układa puzzle, Ignacy gra na PlayStation, a ja wstawiłam już ciasto, pokazałam Wam śliweczki właśnie, wstawiłam Wam ciasto i Wam, nie Wam, nam, ale wstawiłam, już się piecze, co prawda nic nie nagrałam, zobaczymy, czy wyjdzie, to nowy przepis. Tak, mam zegarek Ignaca, dlatego że mi wysi- wysiadł mi, wysiadła mi bateria w krokomierzu, co Wam mówiłam. A do miasta jeszcze nie jechaliśmy, żeby kupić nową, nie mieliśmy zapasowej, więc liczę sobie kroki dzięki Ignasia z... po prostu liczę kroki. A Ignacy ma dwa, bo ja jeden mu kupiliśmy, a za chwilę się odezwała firma Garett ze współpracą yy, i wzięliśmy mu lepszy zegarek, więc on ma lepszy, ja ten gorszy sobie pożyczyłam i po prostu kroki liczę. Ja jestem jeszcze w piżamie, yy, ale już po prysznicu, ja tak lubię. Wziąć prysznic, makijaż, wziąć prysznic, założyć z powrotem, nabalsamować się, założyć piżamę i sobie robić makijaż, jak jest wolny dzień, nie muszę nigdzie wychodzić. Popijam kawę i nie bez powodu stoi tutaj z boku mleko, bo chciałam Wam pokazać, że ostatnio nie wyobrażam sobie po prostu życia bez tego mleka. Ja myślałam, że mleka roślinne absolutnie nie są dla mnie, ale nie próbowałam nigdy owsianego i jak to zrobiłam, to przepadłam. Dla mnie kawa to jest po prostu z tym mlekiem owsianym to jest wybitna. Ja nie słodzę kawy, u mnie przeważnie to jest kawa z ekspresu, takiego przelewowego plus mleko. I od kiedy kupiłam pierwszy raz to owsiane z Inki, akurat z Inki, było przepyszne, to też jest bardzo dobre. To się zakochałam, przepadłam i teraz kupuję mleko owsiane tylko i wyłącznie dla mnie, do mojej kawy. Mąż dalej pije ze zwykłym mlekiem.
Uwielbiam. Taki posmak cudny daje, no po prostu ubóstwiam. I teraz były te w promocji i dwie sztuki właśnie wzięłam mi takie jedno mleko, cztery dni może być otwarte, ale na sześć starcza i póki się nie psuje, to leję. No więc ja mam ym, kawkę z mlekiem owsianym, przepysznym. Mm. Ostatnio Wam mówiłam, że y, muszę, a w ogóle jestem taka troszeczkę odstrojona niechcący. Włosy miałam, krę-, kręciłam wczoraj, dlatego że wczoraj jechaliśmy do znajomych i jechaliśmy w gości do znajomych i to było taka po prostu mm, trochę, zap-, znaczy zapowiedziane, bo zostaliśmy zaproszeni, ale zostaliśmy zaproszeni w ten sam dzień, w którym mieliśmy jechać. Ja nie miałam z czym pojechać, a ja nie cierpię z pustymi rękami do kogoś wchodzić. Więc upiekłam chlebek orkiszowy i upiekłam pasztet z cukinii, więc jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to widzicie, widzieliście, jak ten pasztet wyszedł. Jeżeli nie obserwujecie, to zachęcam Was do tego. Jest tam taka kobieta, Elizabetka ma ym, nazwę tą na Instagramie i ona fantastycznie gotuje i ja ten pasztet z cukinii z jej przepisu robiłam milion razy i akurat ci znajomi to są znajomi akurat mojego męża, no już też i moi. Ym, kiedyś u nas byli i akur-, akurat miałam ten pasztet i go podałam, ten pasztet. Nie wiem, czemu to się nazywa pasztet, ja to po prostu jem, kroję sobie, wkładam do tego jakieś warzywa i wcinam. Yy, można go jeść na ciepło i na zimno i pamiętam właśnie, że nie chcę tu imion rzucać. Ta dziewczyna zachwyciła się w ogóle w tym smaku i stwierdziłam, że upiekę im cały taki pasztet i chlebek i że to będzie ładnie. I taki prezent zaniosłam. Myślałam też, że miód im zawiozę, ale miodu wczoraj nie było jeszcze do odbioru. Dzisiaj razem ze mną pójdziecie po miód. Zamówiłam miód akacjowy i lipowy. Jak to powiedziała właścicielka, która produkuje ten miód, że właśnie doi pszczółki i że już będzie niedługo akacjowy. Ja na ten akacjowy tak czekam. Zamówiłam lipowy i akacjowy i dzisiaj właśnie idę odebrać. Ot i tyle. Odbierzemy miodziki, idę z dziećmi na plac zabaw, bo temperatura jest dzisiaj bombowa właśnie na takie wyjścia. Jutro jedziemy do takiego parku wodnego, więc może coś też ponagrywam. No ale to jutro, jak mąż będzie miał wolne. Dzisiaj to ja z dziećmi organizuję sobie jakoś czas. Wczoraj byliśmy razem w restauracji na deserach lodowych, więc jakoś tak codziennie coś tam wymyślamy. Niedługo też zaprosiłam w gości moją siostrę ze swoimi dziećmi, żeby pobyła, potem zostawiła jeszcze Oliwerka na nocowanie, bo Ignaś bardzo by chciał. Ostatnio też y, to Ignacy bawił się właśnie u dziadków, bo trochę te dzielę dzieci, wiecie, ty idź tam, ty idź tam, żebym miał jakoś czas to wszystko ogarnąć. Czy chodzić, czy chodzić nawet do pracy, żeby one nie były takie same sobie, wiecie o co chodzi. Więc dzisiaj powiem Wam, że nawet z przyjemnością siedzą w tym pokoju i sobie tam grają, bo ostatnio cały czas coś robimy, a że upał dzisiaj zelżał tylko na dziś, to musimy pokorzystać na dworze jak najwięcej. Wczoraj też wycieczkę rowerową mieliśmy, więc no ciągle się coś dzieje. Nie zawsze do Was nagrywam, bo tak jak mówię, też pracuję, więc y, trochę jestem z dziećmi, potem idę do pracy i jakoś tak to wychodzi. Mm, dziś dzień wolny, całkowity. Później usiądę, dobra, muszę tej kawy się napić.
Później usiądę troszkę, jak już pójdę z dziećmi, wrócę, będę się szykowała do treningu, to pogadam z Wami, pogadam Wam, opowiem Wam o moich problemach hormonalnych ciut, ciut. Ale to tyle, dzisiaj cera jest całkiem w porządku, nie narzekam, tylko tutaj coś mam, ale żeby nie zapeszyć, bo naprawdę ostatnio jest tragedia i nawet zrobiłam normalny makijaż, co ostatnio też się staram tego nie robić, tylko leciutko podkład nakładam, czy B B krem w to takie straszne miejsce, co bardzo nie chcę razić ludzi. Oczywiście filtr przeciwsłoneczny i cała pielęgnacja wcześniej. Wychodzę gdzieś, a potem wracam i szybko wszystko zmywam, więc tak to wygląda dzisiaj od rana. Postanowiłam chodzić w makijażu, bo no po prostu miałam taką ochotę. Dobra, zerkam do ciasta, a my widzimy się później. Śmieję się, że dzisiaj nie jest mi pisane nagrywać, bo kiedy tylko wyciągam aparat, żeby coś nagrać, to Łucja krzyczy. Idź na chwilkę do niej, do piaskownicy, usiądź sobie tam na tej ławce. Ty sam możesz odpoczywać, ona ci będzie gotować. E, dlatego, że kiedy tylko nie siądę, żeby coś nagrywać, Łucja krzyczy: mamo, pohuśtaj mnie, mamo, pomóż mi wejść na ślizgawkę, mamo, mamo, mamo. Ale teraz Ignaś się nią chwilę zajmie. Wiatr zaczął wiać, powiem wam. Ja sobie letnią sukienkę założyłam, ale y, jest ciepło, jest bardzo ciepło, ale jak wiatr zawieje, to tak... Mm. Łucja, czemu się złościsz? Dobra, muszę interweniować. Mamy pecha dzisiaj i szczęście, że to taki plac zabaw, a nie inny. Schowałam się z dziećmi w takim drewnianym domku malutkim. E, mam cukierka, tylko mówię niewyraźnie, bo na dworze jest, zaraz wam pokażę. Leje! Leje jak z cebra. Siedzę, nogi mam tylko. <laughs> Na deszczu. No naprawdę mocno leje. No normalnie urwanie chmury teraz, jak my jesteśmy na placu.
Mamo, ale, ale...
Dobrze Ignacy mówi, mamy szczęście, że ten plac wybraliśmy, bo tutaj są domki, jest gdzie się schować. Co prawda ja jestem zgarbiona. Zgarbiona, ale sucha. Moje loki przetrwają chyba to. Chyba że będzie tak cały czas padać, to będzie trzeba w końcu się zabrać do domu, mimo deszczu. Jeszcze takie cuda udało nam się zebrać ze spacerku. Słoneczko wyszło, deszcz przestał padać, więc wróciliśmy do domu. Było super fajnie, teraz rozkładam i zaczynam mm, zabierać się za obiad. Pieski!
Idę w końcu po miodzik. Właśnie doniosłam miodziki do domu. Słuchajcie, tutaj mamy akacjowy, tu mamy lipowy, prosto z produkcji. I mój...
A jest lipowy,
Tak, wczoraj upiekłam dwa bochenki chleba.
a ten
To jest lipowy, a to akacjowy, córeczko.
akacjowy.
Dokładnie. Upiekłam chlebek w stu procentach orkiszowy, więc dzisiaj chlebek orkiszowy z miodem dla Łucji, tak? Łucja, nie obgryzaj chlebka, zaraz ci ukroję.
Jesteś tu po to, żeby zrobić coś dla siebie. Zasłużyłaś na to. Jesteś tu po to, bo pragniesz poczuć się dobrze sama ze sobą.
Dobra, szczerze to ja przychodzę po raz ostatni. Trening zrobiłam, wszystko już zrobiłam, co tylko mogłam. No ale chciałam jeszcze z wami pogadać, tak jak obiecałam. Słuchajcie, a propos problemów hormonalnych. Ja już jakiś czas temu zaobserwowałam bardzo nieregularne miesiączki, co mi się nigdy nie zdarzało. Ja raczej co dwadzieścia osiem dni jak w zegarku. Przed zachodzeniem w ciąży, po urodzeniu dzieci miałam, wszystko było w porządku. E, więc albo w ogóle nie miałam okresu, albo długo trzeba było na niego czekać, to było pierwszym objawem. Kolejnym był wysyp pryszczy. I to nie normalny trądzik, tylko to mm, do tej pory się z tym zmagam. E, ja mam no w tej chwili, o tutaj nawet widać, pogrubienie na brodzie, o tutaj koło oczu. E, miejsca w ogóle takie przedziwne, mm, pryszcze, które tak naprawdę nie są, no jakby, nie wiem, mam nadzieję, że nikogo nie obrzydzę. Nie jest to pryszcz, którego da się wycisnąć, tylko jest to gula pod skórą, która boli niemiłosiernie, swędzi, boli i nie wychodzi na wierzch. Ani nie wchodzi do środka, ani nie wychodzi na wierzch. Ciągłe łażenie w maści ichtiolowej nic nie dawało. Wydawało mi się, że coś daje. Sudokrem, kremy przeróżne, przeróżne specyfiki. Aż w końcu przyszło mi do głowy, żeby zrobić cały ba- pakiet badań hormonalnych. Zrobiłam z tymi badaniami, poszłam do lekarza. Podejrzewam już, że mam coś nie tak z tarczycą, bo moja uroda jest taka, że widzicie, mam takie zgrubienie na szyi i to tylko uroda. Z moją tarczycą jest wszystko w porządku, ale jednak z badań hormonalnych wynikło to i tamto. No i jestem na tabletkach antykoncepcyjnych znowu. Ja je odstawiłam jakiś czas temu, już kupę czasu nie brałam tabletek. Brałam, zrobiłam ogromną przerwę, no i teraz znowu musiałam wrócić, tyle że już do innych.
Dlatego, że tylko one mogą mi jakby to uregulować w tej chwili. No i dodatkowo muszę dbać o odpowiednią dietę i ruch. To u mnie nie ma akurat z tym problemu. Znaczy wiadomo, że jak upiekłam ciasto, to zjem tam kawałek, no bez przesady. Ja pod żadnym kątem, ani pod względem figury, ani pod względem hormonów nie będę, wiecie, sobie odmawiać wszystkiego. Ale ja naprawdę w porządku się odżywiam i naprawdę mm, pilnuję aktywności fizycznej. Jestem bardzo aktywna fizycznie, bo ćwiczę teraz pięć sześć razy w tygodniu. Nie ma tygodnia, kiedy nie ćwiczę albo jest tego mniej. Więc ja w ogóle przykładem, jak bardzo aktywna jestem, macie dzisiaj trening, który trening dał mi dwa tysiące trzysta kroków, dołożył. To Wam pokażę, bo mi padł zegarek, ładuje się tutaj. Mm, zaraz Wam pokażę moje dzisiejsze kroki. E, jak się wchodzi w krokomierz. Poczekajcie, to proszę. Przez dziewięć godzin pięćdziesiąt dziewięć minut, bo nie, nie dałam pauzy ani nic, zrobiłam dziewiętnaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt cztery kroki, więc y, uważam, że mega, mega, mega dużo, jak na taki zwykły dzień. Bardzo zwykły dzień, no bo tylko na ten plac do Niemiec poszliśmy. Więc jak widzicie, jestem mega aktywna, to tutaj na to nie ma co narzekać, ale naprawdę ogromne problemy z cerą. No takie po prostu, że ja już nie wiedziałam, co robić, dlatego przestałam w ogóle się malować, przez to też przestałam nagrywać tak często, bo no bo no wiecie, no jak się wygląda strasznie, to i też się nic nie chce. Ja w tej chwili mam zmyty makijaż, ale nie będę Was tutaj czarować w miejscach ogromnych przebarwień, bo znowu mam o tutaj o na przykład mam nałożone odrobinę korektora, bo no ja się po prostu źle czuję tak nagrywając tak całkowicie otwarcie, o tutaj coś mi się robi, tu mi się coś robi i tu, to tutaj nic nie kładłam. Ale na tą chwilę nałożyłam sobie jeszcze korektor, zaraz pójdę robić całą pielęgnację mojej twarzy, bo ja jestem po prysznicu, tak jak mówiłam Wam, po, mimo że jest godzina w ogóle śmieszna, a jestem w szlafroku, ale słuchajcie, sobota, siedemnasta godzina, wczoraj byliśmy w gościach, bardzo późno wróciliśmy i dzisiaj chciałam się po prostu już zrelaksować totalnie, więc ja od piątej tak naprawdę już jestem w szlafroku. Wychodzę oczywiście na podwórko, jestem tutaj jeszcze z dziećmi, przecież wiadomo, że jeszcze się nie kładziemy do łóżka, ale liczę na to, że jednak dziewiętnasta trzydzieści już będę mieć ten czas dla siebie, będę mogła się z mężem położyć i sobie coś obejrzeć. A tak się czuję po prostu komfortowo. W piżamce, w szlafroku i na dzisiaj wystarczy. Miałam jeszcze odwiedzić moją mamę, bo upiekłam to ciasto, u nas nie jest nie do zjedzenia całe ciasto, więc muszę się podzielić. Bardzo chcę się podzielić, ale stwierdziłam, że jutro rano wstanę i wybiorę się na kawę do mamy i zaniosę jej właśnie ciasto, więc taki plan. No i tyle. To tyle, co chciałam Wam powiedzieć i e, ciężko mi się mówi, powiem Wam, bo właśnie tu mnie boli. E, Pomijmy ten fakt, tu mnie boli, tu mnie boli, aż mnie ciągnie ta broda. No nic, biorę mm, tabletki, zobaczymy jak zaczną działać. Muszę dać, tak jak powiedział to lekarz, trzy miesiące pełne, trzy opakowania przynajmniej wziąć, żeby stwierdzić, czy to działa. Miejmy nadzieję. No oczywiście to nie tylko cera, bo cera to tylko efekt uboczny tego. Mam nadzieję, że po prostu moje zdrowie będzie w lepszej kondycji po trzech opakowaniach tabletek. Tak naprawdę wyjadłam całe opakowanie, a teraz trzy tabletki, więc tyle dokładnie. O, mogę Wam powiedzieć, jak długo stosuję tą kurację. No bo wiadomo, czekałam też na okres, żeby zacząć je brać. No więc y, chciałam nie brać tabletek antykoncepcyjnych, a moje zdrowie mnie do tego zmusiło. To tyle, co chciałam Wam powiedzieć. Trzymajcie się cieplutko i widzimy się już w następnym filmie. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się ten oglądało. Pa! A jeszcze jedno, u Wańci nic się nie zmieniło. Najlepsze miejsce to jest na podłodze, żadne legowisko. Podłoga albo w jednym kącie, albo w drugim. I tak właśnie przesypiamy sobie czas, kiedy nie hasamy.